Ludwik jest szczęśliwy, <laughs> bo w końcu fajna znajda. No i oby tak dalej. Oby Deusik właśnie tak się spisywał na każdych wykopkach. Zaczynam bardzo lubić tą Holandię i, i te parki, bo sami zobaczcie. Dołek wyrwany tutaj nad pięknym stawem i patrzcie, co tu leży. Stójcie.
Witajcie.
Popatrzcie, święty Mikołaj dzisiaj przyszedł do mnie. Brodę co prawda ma taką, no, byle jaką, ale jest.
Byle jaką, ale jest. Ale za to brzuszek ma.
Ale popatrzcie, jakie prezenty przywiózł. I co wy na to? W końcu i Ludwik <clears throat> doszedł do tego etapu w swoim życiu, że musiał kupić sobie coś do Holandii. Takie oto coś. Także dzisiaj już jadę na swoim. <laughs> Popatrzcie, jak wyglądają wieczory karciane w Holandii. Rafik tutaj przyjechał do mnie, <laughs> jak wcześniej. A patrzcie tu. Żetony do kart po całej drodze porozpieprzane. <laughs> Zabawa była przednia.
No, właśnie. Patrzymy tutaj.
Dzień dobry, witam wszystkich. Drugi dzień poszukiwań moich na holenderskiej ziemi. Znowu z kolegą Rafałem.
Witamy wszystkich widzów.
<laughs> Siema wam, siema. My dzisiaj ruszamy w taki teren. Proszę, sami zobaczcie. Jakieś bojo. Tam rzucają dyskami. Jakaś ponoć holenderska znana gra. Rafał już kopie. On to jest dzik.
Kapsel, kapsel.
Kapsel na start. No i co? No życzcie mi powodzenia. Wiele nie będę gadał, bo co tu gadać. Wiecie, gdzie jestem. Już nie ma wytłumaczania się, że nie ma jak kopać, bo... Bo patrzcie, co tu przyszło. Zresztą widzieliście na łóżku wcześniej, teraz jeszcze raz pokazuję. Jest nowy sprzęt. Jest tu pimpek. Wiadomo. Także dzisiaj już na własne konto kopię. <laughs> Mandaty też sam będę zbierał, jeśli ktoś zgłosi, że tu kopiemy. <laughs> Także liczę.
Cze, czego ci wcale nie życzę.
<laughs> Życzę znaleźć euro, a nie pozbyć się paru euro.
Tak.
Także my ruszamy. Życzcie powodzenia, życzcie dobrego rozdziewiczenia sprzętu. Ja ruszam i widzimy się przy pierwszych konkretnych znajdkach. No i moi mili, wykrywacz uważam za rozdziewiczony.
Sami zobaczcie, minęła chwila czasu. Tu już widać z daleka. Co prawda nie jest to nic wyjątkowego, <laughs> ale ma już na koncie, odrabia, odrabia już swoją cenę. dwadzieścia pierwszych centów na jego koncie, na moim koncie. Także jest dobrze. Ja próbuję go rozdziewiczyć bardziej, jakoś tak kruszcowo lepiej, a nie dwadzieścia centów, bo co to jest? No i jeszcze z tego samego dołka, za szybko go zakopałem, dziesięć centasów wpada. Tutaj jakieś takie strasznie łobiedzone, nie wiem co tam jest z tyłu. Jakaś wyspa skarbów chyba. Obym trafił w końcu na tą wyspę skarbów, gdzie się wysypią jakieś ciekawsze monety. Widzisz, tu zapięte, ale to nie, to nie będzie.
Ale jak ci biło wysoko?
Właśnie sześćdziesiąt coś.
Bo jest cienki łańcuszek. Pokaż tu.
Tu jakieś skarabeusze, ale nie, to nie będzie srebro. Stal taka bardziej chyba nierdzewna.
Srebro, panie.
Tak?
Gratulacje, kurwa.
Tak? Gdzie to widzisz?
Gratulacje pierwszego srebra, kurwa.
Ty, faktycznie, ale jazda.
<laughs> Jest.
<laughs>
Srebro, panie. I to są te parki właśnie. Ja je kocham za to.
Długo nie trzeba było czekać, co? Niestety, źle przycisłem. Euforia już minęła, ale widzicie moją mordę ucieszoną. Tam przed chwilką były dwie monetki. Wykrywacz rozdziewiczony. Nagrałem, tylko że nie przycisnąłem y, przycisku nagrywania. Odłożyłem, teraz patrzę po czyszczeniu następnej znajdki, że się nagrywa ziemia. Ale co z tego?
A ja mu gratuluję!
Tak.
Gratuluję mu!
<laughs> I patrzcie tu. Już niestety emocje odejszły, ale jest nie dość, że rozdziewiczony monetowo, to jeszcze sami zobaczcie, jest rozdziewiczony srebrnie, srebrzyście. Patrzcie na to, już wam udowadniam, żeby nie było, że Ludwik ściemę tutaj wali. O, tu chyba jest to. Czekajcie, musimy sobie przybliżyć na moje paskudne pasknocie. Widzicie tam puncunie? Na pewno widzicie. Także jest rozdziewiczony podwójnie. Mamy bransoletkę w biedroneczki. Ludwik jest szczęśliwy, <laughs> bo w końcu fajna znajda. No i oby tak dalej. Oby Deusik właśnie tak się spisywał na każdych wykopkach. I tak kopaliśmy, kopaliśmy, łaziliśmy, łaziliśmy, aż zaszliśmy do Stonehenge. Sami widzicie. <laughs> Co tam masz?
A szukam, kurde, w dziurze, chopie, sygnału i szukam, a ten się na szpadlu przykleił.
Eee, a tu przyklejone. <laughs> No i tak to wygląda.
Oby!
Pa, nie nagrałem. Aj, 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 aj. <laughs> Dotarliśmy do Stonehenge. Zaczynają się obeliski. Co tu jest? Kurde, to jakiś granit, marmur. Ja cię kręcę.
O i proszę. I tu jest taka buzia. Widzicie? Taki znudzony kamień taki. <laughs> Tak się leży i ten tego. A tu brama. Brama wjazdowa do Heaven. <laughs> Proszę, jaki porządny kamień. Brać i robić z tego kuchnię całą. Blaty. <laughs> No i proszę, prawie pod samym Stonehenge jest w końcu, po dłuższej przerwie, jest moniak. No w miarę taki ciężkawy, bym powiedział, ale chyba aluminiok, nie? Nie, proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo, znany gość, a raczej gościuwa, tak? A nie, to jakieś dwie gościuwy. O kurczę, to trzeba, tu trzeba będzie chyba podejść do znawcy terenu, znawcy tematu, do Rafała. osiemdziesiąty? Tak, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty albo sześćdziesiąty, nie widzę jeszcze. Ale kurczę, to nie jest taki gulden jak wcześniej. Zapytamy zaraz Rafała o jego zdanie i się dowiemy, cóż to takiego jest. Ale ja jestem bardzo zadowolony, bo chyba jest to gulden. Tak, jest na pewno gulden niderlandzki. <laughs> Zaraz go wam wyczyszczę, spytam Rafała dokładnie o to, czy on się czymś różni, oprócz tym, że są tu prawdopodobnie dwa łby. No i sami spójrzcie, po wyczyszczeniu jest to raczej osiemdziesiąty, nie wiem, czy to dwie baby, chyba dwie baby. Na, na awersie, na rewersie piękny herb i Niderland jeden gulden. Fajna rzecz, mnie się bardzo podoba. Rafał idzie.
Mm.
Popatrzcie, jakie jaja. Ja to dosłownie tylko rozgarnąłem nogą kretowinę, bo był sygnał.
Ale ładniusia.
I patrzcie, co krecik wykopał. Pięknego zieleńca. <laughs> O co to?
pięć centów Julian.
pięć centów. No i proszę, już mamy odpowiedź. Ciach, jest kolejna moneta. <laughs> pięć centów, siedemdziesiąty siódmy rok. Piękna monetka. Dla mnie to wszystko jest nowość, także ja się cieszę. Ja się cieszę, mimo że to nie jest nic starego. Krecik pomógł. Także bardzo dobry kretek.
Proszę bardzo, ten tam kopie monety, ale i ja nie pozostaję dłużny. Patrzcie, jak się pięknie, pięknie złoto świeci. <clears throat> Nie, <clears throat> nie złoto Weimaru, co prawda, ale złoto Niderlandu. <laughs> Złoto Europy bardziej. O. I proszę, jesteśmy już nad Sekwaną. Stonehenge minęliśmy. <laughs> I jest bardzo słabiutki sygnał. To prawdopodobnie będzie centóweczka, tak? Współczesna, a jakże. Centy, jurosy wpadają z jakimś lewem. Nie wiem, nie znam się na tych z tyłu herbach, która jest z jakiego kraju, ale jest kolejna monetka do kolekcji. Zaczynam bardzo lubić tą Holandię i, i te parki, bo sami zobaczcie. Dołek wyrwany tutaj nad pięknym stawem i patrzcie, co tu leży. Patrzcie, co tu leży. <laughs> No wiadomo, nie ten kruszec, który byłby oczekiwany, ale tak czy siak, no patrzcie na to. <laughs> Piękna obrączka, prawdopodobnie srebro, tak? Ej, jest nawet grawer. Ale czad, ale piękna znajdka, naprawdę. Ale kurde, Rafała nie ma przy mnie. Zaraz to czyszczę i oglądamy, co tam z tyłu jest nabazgrane. Ale... <laughs> No i oglądamy, patrzcie. Ale czad, jeszcze wam zaraz pokażę lepszą historię. Tutaj mamy R, dwunasty zero czwarty dwa tysiące dwudziesty drugi. A popatrzcie tu. Tu jest jakiś kamyk wmontowany w ten, w tą obrączkę. Wyostrzysz czy nie bardzo? Czekajcie, spróbujemy zrobić skupienie. O, widzicie to? Patrzcie, jak się błyszczy ślicznie. I teraz pytanie. Co to tam w środku jest? <laughs> Ale cholera jasna, mi się morda cieszy, naprawdę. Pierwszy wypad, powiem wam, mm, spisał się na medal. <laughs> No jest, jest kolejna monetka i co? Czy będzie w końcu coś powyżej centów? Patrzcie, jak się odbił ślicznie. Będzie coś powyżej centów. Proszę bardzo. Jaki euracz piękny. <laughs> Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Po pięknym, po pięknym yy, sreberku Espania. Wpada jeden e euro.
Takie dwukolorowe jakieś. Czerń i biel. Jak Yennefer z Vengerbergu. I proszę, nad takim pięknym jeziorem zaczyna coś sypać w końcu tymi monetami. Sami spójrzcie. O, znowu piękna odbitka. I znowu przed chwilą narzekałem e, <laughs> Rafałowi, że nie znalazłem żadnego nominału powyżej dziesięciu centów. No i proszę bardzo. Jak się los odmienił natychmiastowo. Znowu Espania. <laughs> No i patrzcie, kolejna dziura, tutaj była Espania. I patrzcie tu, jak uchyliłem rąbek tajemnicy. Jaki piękny widok. I to nie pojedynczy. I to nie pojedynczy widok. Patrzcie. Ale się sypie kasiora, co? Dwie dwueurówki. No to już jest kasa. To już jest kasa. Lepszy bilans dzisiaj niż na polskich plażach. <laughs> No a jak już mowa o plaży, to i tego nie zabraknie w tym odcinku. <laughs> Sami zobaczcie. Wylądowałem normalnie nad morzem. Nad y, Morzem Niderlandzkim. Proszę bardzo. Takie małe, skromne, ale własne i ciasne. No i baja bongo. Chciałem na plaży, co prawda kawałeczek od plaży, ale patrzcie, jest jeszcze. Ciach. Pięćdziesiąta. No i klasa. Idzie do portfela, bo tych to nawet czyścić nie trzeba nic. One jak nówki wychodzą wszystkie. I znowu chciałem odejść, a one tutaj hurtowo rosną. Patrzcie, tutaj Gucio jej pilnuje. Gucio, uciekaj. O. <laughs> Jest znowu dwa eurasy. Ale zajebiście, no naprawdę, dzisiaj to tak jakby chciał się ten wykrywacz zwrócić. <laughs> Takie skarby jak dzisiaj mi się podoba. Nie da odejść ta grudka ziemi, moi mili. Patrzcie. <laughs> Jeszcze gdzieś tu coś się, coś się, o i mamy. <laughs> Ale kurde. Zarabiam, zarabiam. Znowu dwa euro, panie. <laughs> Może tą grudkę jeszcze przeczepię. Nie, to już chyba po wszystkiemu. <laughs> Tutaj było cztery pięćdziesiąt i jeszcze, żeby do, dopełniło się wszystko, to mamy jeszcze jedną pięćdziesiątę.
Szczęście.
Szczęście, czekaj, sprawdźmy od razu tą grudę, czy nie ma więcej.
Szczęście.
Nie ma. Także pięć euro niemal w jednym dołku. No i panie Rafale, muszę panu podziękować. I wy też mu musicie podziękować, bo ten pan,
A bardzo proszę. A ja bardzo gratuluję dzisiejszego wypadu.
ten pan zamówił mi sprzęt.
Przywiózł mi sprzęt, zabrał moją ciężką, grubą dupę na wykopki i tylko dzięki temu taki oto piękniś tutaj z nami stoi. A ten piękniś dzisiaj pokazał klasę. Ja jestem bardzo kontent, a was zapraszam na podsumowanie tego odcinka, bo był bardzo kontent, tak?
Bardzo, bardzo.
<laughs>
W twoim wykonaniu bardzo, bardzo.
I to zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. Centóweczki, mamy ich parę. Euróweczki, też jest ich troszkę. Tutaj stare monetki, Gulden, z którego jestem bardzo zadowolony. Strasznie mi się podobają te monety. Ta też jest ładna, fajna patynka. No i creme de, creme de la creme dzisiejszych wykopek, czyli dwa sreberka. No to wiadomo, pięknie cieszy, ale to, to jest jakieś mistrzostwo świata po prostu. Z tym diamencikiem w środku, o ile to jest diamencik, z tym grawerem wewnątrz. No po prostu takiego startu wykrywaczem się nie spodziewałem, powiem wam.
A może być, bo to jest obrączka ślubna. Może być.
Dokładnie, może być tam jakiś bardzo ciekawy kamyk.
No.
No ja jestem zajebiście zadowolony. Wam dziękuję, że byliście na tym pierwszym wypadzie z moim własnym, osobistym Deusem. <laughs>
A ja cieszę się jego szczęściem, bo o to chodzi.
Tak.
Mamy się cieszyć z naszej pasji.
Dokładnie, o to chodzi, tego wam życzę i zapraszam was do komentowania, lajkowania, subowania, jeśli ktoś tego nie robi, i do oglądania kolejnych i poprzednich odcinków. Trzymajcie się, pa!